Andrzej, nie wchodź, Tomek, nie wchodź, nie wchodź, sam jesteś.
Powalony. Kurwa. Dwóch po...
Jaki kamper, ja pierdolę.
Jest w budynku. Powalony w budynku.
A, mają zrzut.
Powalony za murkiem. Drugi za murkiem jest, będą... Powalony. W drzwiach. Powalony w drzwiach.
Pod nami są panowie, pamiętajcie.
Team wipe.
Dobra.
Leży za kamieniem. Powalony.
On już nie ma selfresa. Presa. Tu jest. Panowie, obity, obity, obity.
Gdzie on kurwa jest?
Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Jest!
Jest, na ziemi leży. Ładnie.
Bęk!
Jo! I na zakończenie.